31-letni Piotr jest znanym w Olsztynie społecznikiem. Kilkanaście lat temu przeszedł operację, na skutek której stracił sprawność i od tamtej pory jest zmuszony poruszać się za pomocą wózka inwalidzkiego. Podczas wolontariatu w Caritasie poznaje Joannę. Kobieta wraz z piątką swoich dzieci wprowadza się do mieszkania mężczyzny. 2 lata później jedno z nich straci życie. Co wydarzyło się 29 kwietnia 2013 roku? Zostań i posłuchaj. 31-letni Piotr mieszka od urodzenia razem z rodzicami na olsztyńskim osiedlu Nagórki. Jest bardzo dobrze znany lokalnej społeczności, głównie za sprawą swojej działalności w różnych instytucjach charytatywnych. Wyróżnia go również to, że od 16 roku życia porusza się na wózku inwalidzkim. Jest to pokłosie nieudanej operacji kręgosłupa, którą przeszedł w klinice na Śląsku. Mimo tego podchodził optymistycznie do życia. Chciał być widoczny nie tylko ze względu na wózek, ale i też ze względu na swoją życzliwość. Chciał czuć się potrzebnym. Pomimo trudności dawał z siebie wszystko, by móc pomagać innym. Nigdy nie uskarżał się na los, jaki go spotkał, choć nie zawsze było mu łatwo. Piotr pochodził z bardzo wierzącego domu. Większość jego czasu wypełniały wspólnoty oazowe oraz grupy modlitewne. Służył do mszy w kościele. Po maturze rozpoczął studia teologiczne na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Mężczyzna pragnął powierzyć całe swoje życie Bogu i zostać księdzem, ale seminarium odrzuciło jego podanie ze względu na niepełnosprawność. Nie zamierzał odwracać się od kościoła, wręcz przeciwnie. Jego chęć pomocy innym była tak duża, że stale współpracował z instytucjami kościelnymi. Był m.in. koordynatorem szkolnych kół Caritasu. Odwiedzał uczniów należących do diecezji warmińskiej i opowiadał o tym, w jaki sposób wolontariusze angażują się w różnorodne akcje charytatywne. Udzielał się również w domu pielgrzyma. Nie przeszkadzało mu to, że musiał pokonywać na wózku prawie 8 kilometrów w jedną stronę. Nigdy nie skorzystał z propozycji odwiezienia go samochodem do domu, choć część drogi była bardzo wyboista. W 2010 roku Piotr udzielał się jako wolontariusz w Domu dla Ofiar Przemocy w olsztyńskim Caritasie. To właśnie tutaj poznał Joannę. Kobieta z piątką dzieci i bez dachu nad głową szybko wzbudziła jego litość, która tak samo szybko przerodziła się w zauroczenie, a następnie w miłość.
Piotr marzył o założeniu rodziny. Chciał być taki jak wszyscy. Pomimo swojej niepełnosprawności chciał żyć jak każdy mężczyzna w jego wieku. Joanna pochodziła z niewielkiej wsi koło Olsztyna. W wieku 16 lat związała się ze starszym o 12 lat mężczyzną. Żyli w przyczepie kempingowej. Para doczekała się piątki dzieci. Związek rozpadł się 3 lata temu ze względu na alkoholizm jej partnera. Mężczyzna pojechał do Ostródy i nigdy już z niej nie wrócił. Joanna nie miała gdzie się podziać. Sama pochodziła z domu, w którym się piło. Wsparcie znalazła w ośrodku interwencji kryzysowej w Szymonowie. Następnie trafiła do Olsztyna, gdzie poznała Piotra. Kiedy kończył się jej pobyt w ośrodku, Piotr w tajemnicy przed współpracownikami postanowił wziąć kobietę i jej piątkę dzieci do swojego domu. Para zamieszkała wspólnie w trzypokojowym mieszkaniu należącym do Piotra. Jego ojciec zmarł, a mama chorowała na Alzheimera i nie poznawała ludzi. Nie miała zdania na temat partnerki syna, a i piątka maluchów również jej nie przeszkadzała. Traktowała dzieci jak własne wnuki. Zakochany mężczyzna chciał dać Joannie i jej rodzinie szansę na normalne życie. Chciał obdarzyć ich miłością, łożyć na ich utrzymanie, aż w końcu chciał dać im również swoje nazwisko. Joanna dzięki Piotrowi zaczęła wierzyć w Boga tak samo mocno jak on. Piotr był szczęśliwy. Para wkrótce wzięła również ślub. Odbył się w tajemnicy, w kościele w Bartągu w styczniu 2011 roku. Piotr poślubił Joannę mimo przestróg proboszcza parafii na olsztyńskim osiedlu Jaroty, który odmówił udzielenia parze uświęcenia ich związku. Według proboszcza Joanna była zagubioną duszą nieznanego pochodzenia, a i trójka z jej dzieci nie była ochrzczona. Przyjaciele mężczyzny z grup modlitewnych nie chcieli wziąć udziału w uroczystości. Nie błogosławili temu związkowi. Ich próby przekonywania mężczyzny, by przemyślał swoją decyzję, by się zastanowił, nic nie dawały. Bali się, że Piotr, który sam potrzebuje pomocy, bierze na swoją głowę kobietę z piątką dzieci. Jednak do ślubu i tak doszło, a Piotr na zdjęciach był wyraźnie szczęśliwy. Joanna szybko się zadomowiła. Po pół roku wspólnego mieszkania młodzi zdecydowali się przenieść mamę Piotra do ośrodka opiekuńczego, gdzie kobieta parę miesięcy później zmarła. Mężczyzna cieszył się, że ma przy sobie ukochaną, która pomaga mu przeżyć śmierć mamy. Pierwszy rok małżeństwa był jak z bajki. Para wspólnie wychowywała dzieci Joanny. Mówiły już nawet do Piotra tato. Rodzina miała psa kundelka, chodzili wspólnie na zakupy. Piotr wychodził z dziećmi na plac zabaw. Sąsiadów rozczulał widok jadącego na wózku Piotra z najmłodszym chłopcem na kolanach. Z boku szła dziewczynka, a starszy chłopiec popychał wózek.
Joanna była zadowolona, że wreszcie ułożyła sobie życie, że ma męża, mieszkanie i pieniądze. Kobieta dbała o swojego partnera, opiekowała się nim. Piotr był bardzo zadowolony i szczęśliwy. Został nawet ojcem chrzestnym dwójki dzieci kobiety. Jednak szczęście pary nie trwało długo. Joanna była na tyle zazdrosna o męża, że kazała zerwać mu kontakty ze wszystkimi znajomymi. Kontrolowała jego komputer, choć nie pozwalała robić tego samego Piotrkowi, bo jak mówiła, urągało to jej potrzebie wolności. Piotr był zmuszony zakładać fikcyjne konta internetowe jako Paweł i kontaktował się z dawnymi znajomymi ze studiów czy grup modlitewnych. Oczywiście chwalił się im, jak to nie jest szczęśliwy jako głowa rodziny. Zarówno Piotr, jak i Joanna nie mieli pracy. Utrzymywali się tylko z jego renty. Mężczyzna szukał dodatkowego źródła dochodu, a kobieta tylko narzekała na brak pieniędzy. Renta, którą otrzymywał mąż, nie wystarczała na jej potrzeby. Komputer Piotrka wkrótce zabrały dzieci Asi, więc nie miał nawet jak przeglądać ofert pracy. Oprócz rodziny do domu zaczęli przychodzić również znajomi Joanny z domów dziecka, jej bracia. Później wpadały z wizytami również świeżo zapoznane przez kobietę pary. Zostawiała Piotra z dziećmi, a sama wychodziła z domu. Piotr zaczął jeździć po Olsztynie i żebrać. Zdarzało się, że prosił znajomych o pożyczkę, bo brakowało im na przykład na pampersy czy jedzenie. Między Asią i Piotrkiem coraz częściej dochodziło do kłótni, w których obrażali się nawzajem. Joanna posuwała się nawet do przemocy fizycznej. Niby dla żartów uderzała Piotra w głowę wałkiem do ciasta lub przykładała mu nóż do gardła. Zdarzało się, że przewracała męża razem z wózkiem na podłogę, wyzywając go przy tym od kalek. Piotrkowi z racji swojej niepełnosprawności ciężko było się bronić. Joanna była w stanie uniknąć ciosów, którymi próbował odwdzięczyć się Piotr. Gdy do ich mieszkania przyjeżdżała policja, Asia zwalała całą winę na męża, mówiąc funkcjonariuszom, że się go boi. Według niej Piotr miał sam walić się wałkiem po głowie i przewracać się na ziemię. Oboje oskarżali się nawzajem. Jakby tego było mało, Joanna zaczęła organizować w domu libacje alkoholowe, na które zapraszała swoich kochanków. Asia niedługo po zawarciu małżeństwa zaczęła zdradzać Piotrka. Mówiła mu przed ślubem, że jest nimfomanką, ale mąż nie zdawał sobie sprawy z tego, że jego żona będzie szukała wrażeń u innych mężczyzn. Kilka miesięcy po ślubie zaczęła spotykać się z 41-letnim Jackiem, sąsiadem z tego samego bloku. Mężczyzna był już żonaty i miał szóstkę dzieci. Z Joanną spotkali się przypadkiem na placu zabaw. Coś między nimi zaiskrzyło.
Gdy Piotr wyjeżdżał poza Olsztyn, Jacek przychodził do mieszkania Joanny i zostawał na noc. Przychodził również wtedy, gdy Piotrek był w domu. Mąż zaczął domyślać się, że to nie są zwykłe odwiedziny. Dostrzegał rodzący się romans. Nie mógł się z tym pogodzić. Żalił się znajomym, że już dłużej tak nie może. Mówił o rozwodzie, ale następnego dnia zazwyczaj przebaczał Joannie i wszystko wracało do normy. Gdy Jacek przychodził do ich mieszkania, Piotr nie mógł słuchać tego, jak jego żona bez żadnego skrępowania uprawia seks ze swoim kochankiem, dlatego wychodził z domu. Włóczył się po mieście co jakiś czas, dzwoniąc do Joanny, czy już może wrócić. Był w niej beznadziejnie zakochany. Asia była jego pierwszą prawdziwą miłością. Kochał ją nad życie, oddałby jej wszystko i nie mógł zrozumieć, dlaczego jego żona tak postępowała. W domu zrobiło się cicho. Dzieci przestały mu mówić tato. Teraz mówiły do niego wujku, a miano ojca otrzymał Jacek. Piotr zaczął przepąkiwać o rozwodzie. Z drugiej strony jednak wierzył, że wszystko da się jeszcze naprawić. Dlatego za każdym razem wybaczał Joannie. Gwoździem do trumny była wiadomość o ciąży Joanny. Ojcem był Jacek. Kochanek odszedł od żony i wprowadził się do mieszkania Asi i Piotra. Piotr nie mógł poradzić sobie z obecnością Jacka w jego własnym mieszkaniu. Dodatkowo kochankowie byli wobec niego coraz bardziej agresywni. Szarpali go, zrzucali z wózka, a nawet grozili śmiercią. Wiedział, że nie jest w stanie uratować tego małżeństwa. Zdecydował się złożyć wniosek o rozwód oraz eksmisję małżonki z jego mieszkania. W głębi duszy wiedział, że gdyby Asia odeszła od Jacka, wycofałby pozew w każdej chwili. Dla Asi ważniejsze od małżeństwa było mieszkanie męża. Nie chciała go stracić, więc groźbami próbowała nakłonić męża do wycofania pozwu z sądu. Piotrek złożył zawiadomienie dotyczące fizycznego i psychicznego znęcania się. Do wszczęcia dochodzenia jednak nie doszło. Piotr postanowił się wyprowadzić. Trafił do ośrodka dla ofiar przemocy. Zgłosił terapeucie, że ma myśli samobójcze, więc został odesłany do psychiatryka, gdzie spędził miesiąc. Pomimo że Joanna żyła z innym mężczyzną, to i tak dzwoniła do Piotrka, by ten łożył nadal na utrzymanie jej i jej dzieci. Dzwoniła każdego dnia, że nie jest zapłacone za światło czy mieszkanie. Piotr na rozkaz żony wszystko opłacał. Joanna była szczęśliwa z Jackiem. Mieli wspólne plany na przyszłość, wybierali imię dla swojego dziecka. Nie wiedzieli, jak wychowają wspólnie 12 swoich dzieci, ale wiedzieli, że chcą być razem. W marcu 2013 roku Piotr sporządził testament, w którym wydziedziczył żonę oraz jej dzieci. Asia pisała cały czas SMS-y do męża, nazywając go kochanie czy kotku. Prosiła o przesłanie pieniędzy na mieszkanie, ale również pisała, że jest gotowa odejść od Jacka i wrócić do męża.
Zastanawiała się, czy nie porzucić ich obu, jednak potrzebowała chwili do namysłu. Mówiła Piotrkowi, że równocześnie go kocha i nienawidzi. Gdy ten wspominał o rozwodzie, wyzywała go od najgorszych. Płakała i pytała, co z niego za człowiek, który dzieci wyrzuca na bruk. W końcu zaproponowała Piotrkowi, by ten wrócił do domu. Jednak nie tak szybko, dopiero po 15 kwietnia, bo mieszka u niej jeszcze Jacek, który naprawia jej pralkę. Zaznaczyła, że gdyby chciał rzeczywiście wrócić, to niech zamówi w internecie na aukcji zioła powodujące poronienie. Piotr szczęśliwy wrócił do domu. Liczył, że żona się opamiętała i będą szczęśliwą rodziną. Jednak znowu nie miał z kim rozmawiać. Asia wiecznie go wyzywała. Po raz kolejny musiał uciekać z domu i tułać się po mieście. Odbierał telefony od Joanny, która pytała, gdzie jest, o której wróci, że dzieci tęsknią i czy ma 50 złotych. Jest 30 kwietnia 2013 roku. Około południa, niedaleko placu zabaw na Nagórkach, przypadkowy przechodzeń zauważa w krzakach ciało zmasakrowanego mężczyzny. Ofiara była naga, miała posiniaczoną twarz. Kilkanaście metrów dalej leżał przewrócony wózek inwalidzki. Wezwana na miejsce policja natychmiast stwierdziła, że ślady obrażeń świadczą o działaniu osób trzecich. W pobliskiej ruderze odnajdują spalone ubrania. Podczas przeszukiwania terenu znaleziono portfel, jak się okazało należący do zamordowanego mężczyzny, w którym znajdował się dowód osobisty z adresem. Potwierdziły się przypuszczenia, że ofiarą był Piotr, znany w Olsztynie społecznik. Policja natychmiast zjawiła się w jego mieszkaniu. Zastała w nim Joannę i Jacka. Para została przesłuchana przez funkcjonariuszy. Przyciśnięci przez śledczych, szybko przyznali się do dokonania zabójstwa. Miał w nim uczestniczyć również Łukasz, kolega Jacka. Cała trójka została aresztowana. Dwóch chłopców Joanny trafiło do domu dziennego pobytu na Nagórkach, a trzeci syn i dwie córki do rodziny zastępczej. Ale co tak naprawdę się wydarzyło? Łukasz nie znał ani Joanny, ani jej męża. Wcześniej widział ich tylko raz, gdy pomagał im przy przeprowadzce. Wiedział jedynie, że kobieta ma romans z Jackiem. W dniu dokonania zabójstwa wypił z kolegą z pracy dużo alkoholu. Miał co opijać, bo niedługo miało urodzić mu się dziecko, a do tego kilka dni wcześniej skończył mu się dozór elektroniczny. Był w przeszłości karany za jazdę po pijanemu. Łukasz, będący w upojeniu alkoholowym, przypomniał sobie o dawnym koledze Jacku. Zadzwonił do niego, a ten zaproponował mu, aby przyjechał na Nagórki, bo jest u kochanki. Jacek obiecał mu wódkę i seks. Spotkali się około 21 pod blokiem, w którym mieszkała Joanna i Piotr. Czekali na kobietę i popijali piwo. Trwało to około 2 godzin. W tym czasie Joanna kłóciła się z Piotrkiem o to, czy może wyjść z kolegami. Jasno powiedziała mężowi, że chce uprawiać z nimi seks w trójkącie.
Piotr nie chciał się na to zgodzić. Mężczyźni weszli do mieszkania małżeństwa. Para kłóciła się na tyle mocno, że jeden z nich zaproponował, by wezwać policję. Jednak do tego nie doszło. Cała czwórka wyszła na zewnątrz. Joanna szła z psem z przodu, za nią jechał na wózku Piotr, a za Piotrem szli Łukasz i Jacek. Nie wiadomo skąd padło hasło pobicia. Piotr był szczęśliwy. Mówił żonie, że wszystko jej wybacza, że będą znowu rodziną i że ustanowi się ojcem jej kolejnego dziecka. Prowadząca wózek Joanna zwiozła go z osiedla na alejkę w okolicy największego w Olsztynie placu zabaw. Mężczyźni zarzucili Piotrowi skórzany pasek na szyję i zaczęli dusić. Piotr pomimo swojej niepełnosprawności walczył do samego końca. Nie miał jednak szans. Gdy wypadł z wózka, ci zaczęli go kopać po głowie i tułowiu. Kiedy zobaczyli, że ofiara nie daje znaków życia, ciało Piotra zaciągnęli do opuszczonej rudery. Tu chcieli spalić zwłoki, ale udało im się jedynie spalić ubranie Piotra. Telefon mężczyzny wrzucili do studzienki, by upozorować napad rabunkowy. Nie znaleźli jednak portfela, bo wypadł po drodze z kieszeni ofiary. Joanna początkowo biernie się temu przyglądała, potem spokojnie wróciła do domu. Chwilę później dołączyli do niej Jacek i Łukasz. Pili alkohol i próbowali odbyć z nią stosunek, jednak do niego nie doszło ze względów fizjologicznych. W lutym 2014 roku przed Sądem Okręgowym w Olsztynie rozpoczął się proces w sprawie zabójstwa Piotra. Ponieważ mężczyzna był znanym w mieście społecznikiem, sala sądowa była wypełniona przez fotoreporterów i dziennikarzy. Zjawili się również dalecy krewni zamordowanego, którzy pełnili rolę oskarżycieli posiłkowych i mężów zaufania. Obrona złożyła wniosek o utajnienie procesu ze względu na ważny interes prywatny. Każdy z oskarżonych ma po kilkoro dzieci. Sąd zgodził się wyłączyć jawność procesu tylko i wyłącznie na czas przesłuchania oskarżonych. Przed opuszczeniem sali publiczność mogła wysłuchać tylko aktu oskarżenia. Całej trójce grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Obrońca Łukasza uważa, że kwalifikacja przyjęta przez prokuraturę jest przesadzona. Według niego doszło do pobicia ze skutkiem śmiertelnym, a nie zabójstwa. W procesie zeznawało wielu świadków, m.in. mężczyzna, który pracował z Jackiem. Zeznał, że oskarżony zaproponował mu, aby wpadł do mieszkania jego kochanki na wódkę. Dodał, że gdy wróci jej mąż, ma pomóc mu spuścić mu łomot, aby ten wystraszył się i uciekł. Świadek nie zgodził się. Nie wiedział nawet, że osoba, którą miałby pobić, jest osobą poruszającą się na wózku. Dodał, że w jego opinii Łukasz dał się namówić na udział w zbrodni, ale nie wiedział, w co się pakuje. Zeznawali również znajomi Piotrka, którzy opowiadali o tym, jak mężczyzna skarżył się im na to, że jest przez żonę bity i zdradzany.
Miał nie czuć się w domu bezpiecznie. Całymi dniami jeździł na wózku po Olsztynie i żebrał, by mieć na jedzenie czy artykuły pierwszej potrzeby. Jeden ze znajomych Piotra zeznał, że był świadkiem, jak Joanna miała powiedzieć do męża, że ubezpieczyła go na 100 tysięcy złotych i żeby teraz uważał, aby nie wpadł pod autobus. Te słowa miały zmrozić świadka. W maju zapadł wyrok. Sąd nie miał wątpliwości, że cała trójka działała wspólnie i w porozumieniu. Joanna oraz jej kochanek zostali skazani na dożywocie. Łukasz został skazany na 15 lat więzienia. Kobieta płakała, gdy sąd uzasadniał wyrok. Zgromadzeni na sali ludzie bili brawo. W opinii sędziego zamiar zabójstwa Piotra dojrzewał długo. 29 kwietnia zapalnikiem okazała się nieopanowana żądza. Zamordowany miał przeszkadzać towarzystwu w uprawianiu seksu. Ich zachowanie cechowała wyjątkowa bezwzględność, a w przypadku Jacka również i brutalność. Pozbawili życia drugiego człowieka z powodu celów płytkich i doraźnych. Działali z premedytacją i wykazywali brak skrupułów. Stopień ich degeneracji uzasadnia wymierzenie kary eliminującej oboje ze społeczeństwa. Według sądu podejmowane przez Łukasza czyny nie miały charakteru wiodącego i nie nosiły drastycznego charakteru. Jego rola była dopełniająca. Nie znał dobrze małżeństwa, nie miał pełnej wiedzy na temat motywów kierujących pozostałymi oskarżonymi. Obrońca każdego z oskarżonych wniósł apelację. Adwokat Joanny twierdzi, że kobieta zasługuje na niższą karę ze względu na młody wiek i wcześniejszą niekaralność. Miała również podczas prowadzonego śledztwa składać obszerne wyjaśnienia. Dodatkowo powinna ona ponieść karę jedynie za pomocnictwo. Obrońca Jacka domaga się uchylenia wyroku. Chce również wnioskować o przekazanie sprawy do rozpoznania sądowi pierwszej instancji. Według niego Sąd Okręgowy w Olsztynie naruszył szereg przepisów procedury karnej oraz błędnie ustalił, że oskarżony działał z zamiarem bezpośredniego zabójstwa. W listopadzie 2014 roku Sąd Apelacyjny w Białymstoku złagodził wyrok Joanny i Jacka z dożywocia na 25 lat pozbawienia wolności. Oboje będą mogli już po 15 latach odsiadki starać się o warunkowe przedterminowe zwolnienie. Kara dla Łukasza została podtrzymana. Sąd uznał, że Joanna i Jacek nie są całkowicie zdegenerowani, rokują możliwość poprawy w przyszłości i nie powinni być zupełnie wyeliminowani ze społeczeństwa. Wyrok uprawomocnił się pod koniec stycznia 2015 roku. Łukasz odbywa karę w zakładzie karnym w Barczewie. Nie zgadza się z kwalifikacją czynu. Złożył odwołanie do ministra sprawiedliwości, ale zażalenie zostało odrzucone. Kilka dni po zatrzymaniu jego partnerka urodziła dziecko. Mimo wyroku skazującego nie rozstali się. Wszystkie sześcioro dzieci Joanny przebywają w rodzinie zastępczej. Sąd pozbawił kobietę władzy rodzicielskiej nad dziećmi.